Sejmu, które się będą ubiegały. To grozi tym, że jednak emocje społeczne będą miały upust na ulicy. Ja bym tego nie chciał. Okręgi jednomandatowe jest to oczywiście pomysł, który ma Polaków zrobić w konia na kolejne kilka lat. I tu mówię jasno. To będzie zacementowanie sceny politycznej najwyżej dla, dla trzech ugrupowań, tak jak w Senacie. Dlatego mówię, obniżka progu wyborczego to jest jedyna szansa, żeby jeszcze nowe siły ideowe mogły decydować o polskiej polityce. To jest konkret.
Polacy liczą na zmiany, tak myślę przynajmniej, szczególnie młode pokolenie. Jak pan myśli, czy w tych wyborach ma szansę któryś z kandydatów właśnie takich, który proponuje zmiany i który może nie jest kimś z pierwszej linii, tej starej politycznej, ale proponuje coś innego?
Naszym walorem jest to, że robimy już trzecią kampanię wyborczą ogólnokrajową w ciągu roku, będąc całkowicie poza systemem, czyli bez pieniędzy z budżetu państwa i bez dostępu do największych mediów komercyjnych ogólnopolskich. Także ja podkreślam, że ta kampania wyborcza to jest kolejny krok w realizacji programu Ruchu Narodowego. I to nie jest lanserka mojego nazwiska, bo ja będę dalej działał bez względu na wynik. Natomiast są kandydaci, którzy mają ochotę raz zaistnieć, bez struktur, bez ludzi sprawdzonych, bez ekspertów. I to jest szkodliwe dla Polski. I uważam, że celowo wydłużono tę ławeczkę po tak zwanej stronie antysystemowej, tak zwanej, żeby Ruch Narodowy jesienią miał znacznie gorzej w staraniu się o wejście do Sejmu. Dlatego uważam, że ci kandydaci, być może całkowicie bez własnej wiedzy, stali się narzędziem systemu i się przedstawiają i ich się przedstawia jako antysystemowych. To bardzo niebezpieczne.
Mhm. Jesteście radykalni w swoich poglądach. Pan myśli, że dużo zwolenników ma właśnie takie radykalne myślenie?
Tu nie ma żadnego radykalizmu. Nie ma ani jednego narodu w Unii Europejskiej, którego rząd nie broniłby własnej ziemi, łącznie z rządem Niemiec. To przecież rząd Niemiec dwukrotnie na przykład przesuwał termin otwarcia rynku pracy dla Polaków za każdym razem o dwa lata, tak? To Duńczycy nie chcą sprzedawać Niemcom ziemi. To w końcu wiele państw silnych żałuje wejścia do strefy euro. Natomiast nie ma ani jednego państwa wysoko rozwiniętego starej Unii, które by nie broniło własnego przemysłu. To, że na przykład Polsce nie wolno było udzielić pomocy publicznej stoczniom, to Niemcy i Holendrzy ominęli u siebie bardzo prosty sposób. Ufundowali banki, które udzieliły kredytów ich stoczniom, a te kredyty były poręczone przez rządy. Czyli załatwili, że tak powiem, to bardzo sprytnie. A Polacy niestety albo nie mają sprytnych polityków, albo ci politycy działają na naszą szkodę. To to, że towary, kontenery idą do Polski przez port w Hamburgu, a nie w Świnoujściu, no to znaczy, że u nas nie potrafiło się po prostu udostępnić portu świnoujskiego. I dlatego jak byłem na zachodnim Pomorzu, to mówiłem, że trzeba stworzyć konsorcjum firm promowych, które z naszym potencjałem już istniejącym, gdyby były w jednej dużej firmie, to by zdominowały całkowicie transport kontenerów na linii e, Polska, Skandynawia. A gdyby jeszcze uruchomić Odrę jako rzekę żeglowną, to moglibyśmy bardzo tanio spławiać swój węgiel na zewnątrz. A jest zapotrzebowanie. Czyli wystarczy pewne czy po prostu uruchomić, żeby ministrowie robili to, co do nich należy. A Polska może być krajem, gdzie się zarabia duże pieniądze. I to nie tylko państwo, ale każdy obywatel. Wtedy nie będziemy mieli problemu z pracą. Czy ten projekt przekopania kanału między Odrą a Dunajem, jeszcze przedwojenny. Są niewielkie pieniądze. Moglibyśmy stać się krajem, przez który idzie transport rzeczny z Bałkanów aż do Bałtyku. To są gigantyczne pieniądze.
I, I ostatnie pytanie mam jeszcze. Mówił pan o emigracji zarobkowej. Są takie dane, że w tym roku ta emigracja zarobkowa będzie największa w historii, co oznacza, że ileś milionów ludzi, młodych ludzi jest za granicą. Czy pan się nie boi tego, że w którymś momencie tych młodych ludzi myślących radykalnie i chcących zmian po prostu zabraknie w Polsce i zostanie to, co jest?
Nie zabraknie, gdy ci młodzi ludzie przed dziesięciu, ośmiu laty wyjeżdżali do Irlandii czy do Anglii, to tam zwyciężała Platforma Obywatelska wybory, dzisiaj tam przegrywa. Ja byłem w Irlandii po raz drugi u Polaków, którzy tam są jedni właśnie od ośmiu lat. I ja przyjechałem, mieliśmy założone już struktury ruchu narodowego w Dublinie i w Cork. I w Anglii też. Także młodzi Polacy będący za granicą zobaczyli, że rok, dwa to się fajnie żyje na cudzym. Bo człowiek ma pieniądze na życie, nie musi już wtedy się liczyć z każdym groszem. Ale po pięciu, ośmiu latach oni dalej są obcy. I stwierdzili, że dla nich jedyną szansą jest dbać o siebie, zgromadzić kapitał, a rolą polskich władz jest to, żeby mogli wrócić z tym kapitałem i tu otwierać firmy i nie być obrabowani przez złodziejski, złodziejski ZUS czy urzędników skarbowych. Dlatego jednym z punktów mojego programu jest likwidacja zusu. To jest piramida finansowa, która niszczy małą polską przedsiębiorczość. Nie będę tego dłużej tolerował, jako człowiek wywodzący się z tak zwanej klasy średniej, która jeszcze za komuny zajmowała się działalnością gospodarczą. Wiem, że ZUS niszczy małe polskie firmy, a zagraniczne sieci handlowe, mówię jasno, będą płaciły w Polsce podatek obrotowy, tak jak na Węgrzech.
Mam jeszcze pytanie, Wojciech Kruk, Polska Agencja Prasowa. Z tego, co pan mówił wcześniej o, o kandydatach innych antysystemowych, wynika, że nie przewiduje pan możliwości żadnej współpracy, na przykład z Pawłem Kukizem.
Nigdy nie będę współpracował z ludźmi, których postulaty chcą zacementować ten system.
Mhm. Ale na przykład z Pawłem Kukizem czy z panem Korwin-Mikke jest...
Proszę Państwa, kto z Was wierzy, że wprowadzenie okręgów jednomandatowych dzisiaj nie da zwycięstwa Platformie Obywatelskiej? Nie ma takiej osoby, która by wierzyła, że okręgi jednomandatowe wpuszczą jakiegokolwiek kandydata spoza systemu. Jest to szkodliwy projekt.
A z innymi kandydatami, na przykład z panem Korwin-Mikke jest szansa?
Z panem Januszem Korwin-Mikke byłem w jednej partii przez siedemnaście lat.
Mhm.
Dłużej niż pan Janusz Korwin-Mikke był w Unii Polityki Realnej. Ale po wejściu Polski do Unii Europejskiej stwierdzam jednoznacznie, że czysto liberalny program jest absurdem. Bo w świecie, gdzie zwyciężą tylko silni i bogaci, to Polska zawsze straci.
Niewidzialna ręka rynku jest zbyt słaba, żeby obronić Polaków przed żelazną pięścią zagranicznej, brukselskiej, socjalistycznej nomenklatury rządzącej.
Rozumiem, że jednym z postulatów jest, jest też wyjście z Unii Europejskiej, tak? E, Naszego kraju.
Unia Europejska de facto stała się zbiorem egoizmu. Ja jestem przeciwny rozpaczliwym gestom. Unia Europejska niech da, co dało, co obiecała. Musi dać te pieniądze, bo my już ponieśliśmy straty. Jak się rozliczymy, wtedy porozmawiamy, ale przede wszystkim ten projekt polityczny ma służyć Polakom, a się nie służy Polakom, tylko cwaniakom.
Dziękuję.
Jakieś jeszcze pytania Państwo mają może? Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.